Tylko wykształceni głosowali za Rafałem Trzaskowskim. Nawet Marcin Gortat zabrał głos w tej sprawie.
Ja szczerze mówiąc, jeżeli masz mój telefon i głosowałeś na pana Brauna, wykasuj mój numer, proszę cię, nie dzwoń do mnie, nie odzywaj się do mnie.
Tylko elity intelektualne głosowały za Rafałem Trzaskowskim? Marcin Gortat wyraził swoje stanowisko wobec wyborców, zaczynając od Grzegorza Brauna, stwierdzając, że osoby, które oddały na niego głos, powinny wykasować jego numer telefonu i nie kontaktować się z nim. Były koszykarz podkreślił swoje rozczarowanie poziomem wiedzy niektórych osób.
Małe miasteczka, czy wieś, czy małe miejscowości decydują mi o tym, czy moja żona, czy moje dziecko będzie miało tak, kobieta będzie miała takie czy takie reguły, to sorry, ale nie zgodzę się z tym. I trzeba interweniować. No nie możemy na to sobie pozwolić.
Marcin Gortat, kreując się na przedstawiciela elit intelektualnych, otwarcie gardzi wyborcami spoza wielkich miast. Jego wypowiedzi jasno pokazują pogardę wobec mieszkańców wsi i mniejszych miejscowości, którym odmawia prawa do decydowania o przyszłości Polski. Zapomina, że on i jego rodzina też pochodzi ze wsi. Gortat w swojej wypowiedzi zaznaczył, że nie zgadza się na to, aby mieszkańcy wsi i małych miejscowości decydowali o przyszłości kraju, argumentując, że decyzje dotyczące praw kobiet powinny być podejmowane przez bardziej wykształcone grupy społeczne. Kuba Wojewódzki zadał Marcinowi Gortatowi kilka prostych pytań, na przykład o datę chrztu Polski, autora Nad Niemnem, czy ile jest 7 razy 9. Marcin kompletnie nie wiedział, jak odpowiedzieć. Gubi się, jest zaskoczony i wyraźnie zakłopotany. Próbował odpowiadać, ale widać, że nie ma pojęcia, o co chodzi i nie zna odpowiedzi na żadne z tych pytań.
Chrzest Polski, który rok?
Nie mam pojęcia. Nie odpowiem ci teraz na to. Nie, naprawdę ci powiem teraz.
Naprawdę? A jakbym ci podpowiedział, że to jest 3 cyfry?
9, 6, 6. Nie odpowiem ci teraz.
9, 9, 6.
Nie, naprawdę takich rzeczy ci nie odpowiem. Nie odpowiem.
A kto napisał Nad Niemnem? Dobra, ile jest 7 razy 9?
7 razy 9?
Tak?
O Jezus Maryja.
70 minus 7? 63.
63, no.
W końcu Gortat powiedział, kto to jest Karol Nawrocki i za kim głosuje.
A wybieramy pomiędzy potencjalnie, no tak jak tutaj było już powiedziane wielokrotnie, no, sutenerem. Dlatego ja swój głos oddaję na Rafała Trzaskowskiego.
Podsumowując, Marcin Gortat twierdzi, że o kluczowych sprawach powinni decydować bardziej wykształceni, czyli jak można się domyślić, tacy jak on sam. Tymczasem wystarczyło kilka podstawowych pytań od Kuby Wojewódzkiego, by cała ta intelektualna elita skompromitowała się na oczach milionów widzów. Gortat nie znał odpowiedzi na najprostsze fakty z historii, literatury czy matematyki, a mimo to poucza innych, kto powinien mieć prawo głosu. Tak właśnie wygląda rzeczywistość. Ci, którzy najgłośniej krzyczą o wartości intelektualnej, sami nie mają pojęcia o elementarnych sprawach. Poparcie dla Trzaskowskiego staje się symbolem oderwania od rzeczywistości i pogardy dla zwykłych Polaków. Elity? Raczej elita własnej niewiedzy.
Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostepnij.pl. Razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.